Cześć, tutaj Kuba Słowik. Dziękuję Wam, kibicom, za nominację do Zapytaj Portowca. No to co, zaczynamy. No to pytanie od Tomka Witosa. W jaki sposób poradziłeś sobie z falą hejtu po ostatnim błędzie meczu z Ruchem? Więc na pewno chciałem się odnieść do tego pytania, bo dość dużo było pytań odnośnie ostatniego meczu z Ruchu i wybraliśmy jedno z ciekawszych. Więc to na pewno jakby też jest naszą częścią zawodu, tak, że błędy są nieuniknione w naszym zawodzie i szkoda, że po prostu się trafiło to w takim meczu, ale po prostu to już jest przeszłość, dzisiaj już jest daleko za tym, patrzę się w przyszłość i chcę po prostu jak najlepsze wnioski wyciągnąć z tego ciężką pracą. Wierzę, że mogę zajść daleko i taka jest droga, tak? Piłka nożna to też jest gra błędów, taka jest prawda, że ci, co popełniają tych najmniej błędów, to grają na światowym poziomie. Na pewno to był błąd, z którego się nie chcę tłumaczyć, to już było, to już jest przeszłość, zamykam ten temat i patrzę tylko przed siebie, do przodu. Pytanie od Wojtka Krzywina, czy jak byłeś mały, grałeś na innej pozycji? To więc moje początki z piłką nożną były takie, że chciałem jak każdy mały chłopiec być napastnikiem, strzelać bramki, ale grałem za bardzo agresywnie i trener zaproponował mi, żebym przeszedł na bramkę. Czy stawiasz sobie za wzór któregoś ze słynnych bramkarzy? Jeśli tak, to kogo? Na pewno wzoruję się na kilku bramkarzy światowej klasy. Na pewno z tym jeden z bramkarzy jest Gianluigi Buffon czy Iker Casillas. Są to świetni bramkarze, no, którzy są legendami w swoich klubach i myślę, że każdy bramkarz wzoruje się na pewno na takich postaciach i na pewno dużo oglądam z nimi mecze i na pewno wyciągam to, co najlepsze od nich. Od Tobiasza Somera, czy w latach szkolnych koledzy nadali Ci jakiś ciekawy pseudonim w związku z nazwiskiem lub po prostu jakąś ksywkę? Przeważnie raczej byłem po imieniu wołany, nie miałem nigdy jakiejś ksywki. Czasem po prostu koledzy wołają mnie Słowiczek, więc albo Słowiczek, albo po prostu po imieniu. Tak. Czy planujesz występ w Gwiazdy tańczą na lodzie? Tak, pod warunkiem jak Zwolak wystąpi w Celebrity Splash. <laughs> Patryk Gaczoł. Twój ulubiony przedmiot w szkole? Na pewno WF, tak, ale myślę, że też innym przedmiotem, który lubiłem, była geografia. Mieliśmy fajną panią nauczycielkę, która prowadziła w fajny sposób zajęcia i na pewno geografia była jednym z tych przedmiotów. No i teraz pytanie od Michała Mikołajczyka. Jaki masz rozmiar rękawic? Także obecnie bronię w rękawicach firmy For Keepers i noszę rozmiar 9,5. Nie boisz się, że niedługo z bramki wygryzie Adam Frączczak? Adam jest na pewno dobrym piłkarzem i na pewno poradziłby sobie na każdej pozycji, ale myślę, że bramkę nie zostawi mi.
Teraz pytanie od Krzyśka Hałasa. Niewiele osób wie, że twój starszy brat także jest piłkarzem. Piłkę traktuje hobbystycznie, czy była kiedykolwiek szansa, żeby grał zawodowo? Tak, to racja. Mam brata, który jest starszy ode mnie i też grał w piłkę, ale bardziej to było amatorsko i najwyżej co grał, to grał w Kolejarzu Stróże, więc bardziej hobbystycznie, dzisiaj jest ratownikiem medycznym. Pytanie od Andrea Bartoś. Czego słuchasz przed meczem? W szatni dominuje u nas sobota i myślę, że to jest bardzo fajna muzyka i sobota ostatnio przed meczami króluje u nas w szatni. Teraz pytanie od Seweryna Malikowskiego. Masz jakieś nawyki przedmeczowe? Mam takie nawyki, właśnie między innymi tak, że jakby dotykam słupki, poprzeczki i kopię korkami o jeden słupek po prostu. I na pewno to jest jakby jakiś rytuał mój przed meczem, który też mi pomaga jakoś, żeby dobrze wejść w mecz. Teraz od Kuba B. Jesteś z Nowego Sącza. Czy u was są górale? Mówisz czasem gwarą góralską? W Nowym Sączu to jesteśmy lachami, na pewno niedaleko mamy do góry. To jest bardzo fajna rzecz, że mamy tak blisko, możemy pojechać w góry i na pewno jest to duży plus w zimie czy w latem. Ja bardzo lubię swój region i się cieszę, że mam tak blisko do gór i mogę pójść na spacer po górach, czy też na narty. Akurat tego nie mogę, ale kiedyś jak skończę grać, to może pojeżdżę. Dziękuję bardzo za pytania wszystkie, które przesłaliście do mnie. Myślę, że nie było najgorzej. Zapraszam wszystkich kibiców serdecznie na najbliższy mecz z Cracovią. Liczymy na wasz doping. Pozdrawiam.